Anna Czartoryska tworzy rodzinę z Michałem Niemczyckim już od 11 lat. Aktorka urodziła w tym czasie czwórkę dzieci. Ostatnio pochwaliła się na swoim Instagramie sylwetką. Co tu dużo mówić, w powrotach do dawnej formy jest prawdziwą mistrzynią. W jej żyłach płynie błękitna krew, nic więc dziwnego, że bywa nazywana polską księżniczką. Anna Czartoryska znalazła swoje miejsce w show-biznesie, udzielając się jako aktorka i piosenkarka. Sporo emocji wywołał także fakt, że w 2013 roku stanęła przed ołtarzem z milionerem Michałem Niemczyckim. Para do tej pory doczekała się czwórki dzieci. Anna Czartoryska o tym, jak dba o siebie po ciąży. Gwiazda urodziła trójkę synów i jedną córkę. Ksawery, Janina, Antoni i najmłodszy Stefan to jej oczka w głowie. Biorąc jednak pod uwagę, że Czartoryska w ciągu ostatnich 11 lat 4 razy była na porodówce, zastanawiającym może być fakt, jak udaje jej się tak skutecznie utrzymać formę. Rąbka tajemnicy uchyliła w rozmowie z czasopismem Pani. Jak się okazuje, nie narzuca sobie żadnych ścisłych reguł. Dziś rozumiem, że każdy potrzebuje przestrzeni na swoje pasje i nie mam wyrzutów sumienia, gdy zamiast na wspólny trening, pójdę na kawę z koleżanką. Czartoryska pokazała płaski brzuch. Nie tak dawno na Instagramie Czartoryskiej pojawiła się nowa fotka, wykonana na sali treningowej. Dojrzeć można na niej, że aktorka prezentuje perfekcyjnie płaski brzuch. Na to wychodzi zatem, że naprawdę mocno angażuje się w ćwiczenia. Takiej figury po 4 ciążach można pozazdrościć, po wczorajszej sesji trudno było wstać, ale tym bardziej jestem dumna, że dotarłam na trening, napisała.